Czyli on im <clears throat> najpierw chciał ich tam, Pawła do im no, <clears throat> wysłać, znaczy oni chcieli, żeby im wysłał, bo wsadzili, urządzili zasadzkę, ale Festus powiedział, że on jest osadzony pod strażą, niech więc ci, którzy spośród was tam mają upoważnienie do oskarżania go, niech sobie przyjadą. Nie? Parę dni posiedział i przybył do Cezarei, a nazajutrz, zasiadłszy na krześle sędziowskim, kazał przyprowadzić Pawła. Czyli mamy kolejną rozprawę, nie? Taką można powiedzieć apelacyjną kolejną. Nie? Zobaczcie, że to się długo ciągnie, te rozprawy, one nic nie wnoszą nowego, nie? Tam już nikt się niczego nie dowie, nie? Widać, że sprawa jest takim trochę gorącym kartoflem, że i tak źle, i tak niedobrze, nie? Że nie mogą wydać sensownego wyroku i tak trzymają, nie? I odwlekają i myślą, że no może, może na przykład chłop umrze, może się cesarz zmieni, może tam Żydzi powstanie zrobią, no to wszystkich trzeba będzie wypuścić, czy tam ewakuować. No czekają na nie wiadomo na co, chłopa trzymają w tym areszcie już trzeci rok, nie? I kolejne procesy, które nic nie wnoszą. No, zobaczmy. A gdy on przyszedł, obstąpili go Żydzi, którzy przybyli z Jerozolimy i wytoczyli wiele, i to ciężkich oskarżeń, których nie potrafili dowieść. Paweł zaś bronił się. Nie zawiniłem w niczym, ani przeciwko zakonowi żydowskiemu, ani przeciwko świątyni, ani przeciwko cesarzowi. Ale Festus, chcąc zyskać przychylność Żydów, odpowiedział Pawłowi tymi słowy. Czy chcesz pojechać do Jerozolimy i tam być o tym przede mną sądzony? A Paweł rzekł. Przed sądem cesarskim stoję, przed nim też powinienem być sądzony. Żydom żadnej krzywdy nie wyrządziłem, jak to i ty wiesz bardzo dobrze. Jeśli więc uczyniłem co złego i popełniłem coś, co zasługuje na śmierć, nie wzbraniam się umrzeć. Ale jeśli nie ma nic w tym, o co mnie oskarżają, nikt nie może mnie wydać na łaskę i niełaskę. Odwołuję się do cesarza. Wtedy Festus, porozumiawszy się z doradcami, odrzekł. Odwołałeś się do cesarza, do cesarza pójdziesz. No, mamy niezłą jatkę. Jak byście ocenili, że tak powiem, atmosferę, ton, postawę apostoła Pawła do tego sądu?
Odważna.
Odważna, nie boi się tego sądu. Co jeszcze?
Jest pewny.
Tak, pewnie mówi, że nic złego nie zrobił, nic nie jest prawdziwe z tych zbrodni, o które go oskarżają. Czyli ma pełne poczucie niewinności i fałszywych tych oskarżeń. Jest pewny swojej racji, jest odważny. Co jeszcze? Zobaczcie szczególnie dziesiąty werset.
Wysuwa swoje warunki.
Mhm.
No raczej mówi, że go przejrzał. W tym znaczeniu, że, że ewidentnie chyba coś wziął.
Że co wziął?
Łapówkę jakąś wziął, bo właśnie chce o tą przychylność, no, a przy, albo przynajmniej politycznie chce się przypodobać. A ten mówi, jak to i ty wiesz. Więc, więc jakby mu daje do zrozumienia, że no właśnie.
Czyli obnaża nieuczciwość tego procesu. Mówi, ty wiesz doskonale, że jestem niewinny. Nie zgrywaj tu, wiesz, jakiegoś niby sprawiedliwego, nie? I że tu sąd robisz, czy, czy coś takiego. Wiesz doskonale, że jestem niewinny. Nie? Co jeszcze robi? Czyli obnaża, nie? To, to, to pokazuje, że yy, no, jak gdyby ma i moralną ocenę tego sądu i ma odwagę to powiedzieć. Nie? Co jeszcze? Widzicie w tym wersecie?
Tak jakby przywoływał go do porządku, żeby y, zrobił to, co należy, a nie to, co ktoś oczekuje od niego.
Mhm. Tak, to jest właśnie ciekawa obserwacja, że on tu reprymendę sądowi robi. Powinieneś tak i tak zrobić. Nie? Zobaczcie. Przed, przed sądem cesarskim stoję, przed nim też powinienem być sądzony. Nie? Że ten chce wydać go, a ten go ochrzania, że jakim prawem ty chcesz mnie wydać Żydom? To jest wbrew regułom. Nie? Czyli obnaża, mówi, wiesz, że jestem niewinny, wiesz, co powinieneś zrobić, a chcesz zrobić coś złego. Nie? I on wie, że chce, mówi, wydać mnie na, na zabicie im. Nie? Chcesz mnie wydać, żeby mnie zabili. Nie? Zamiast mnie chronić.
Paweł sobie zdaje sprawę, że z tego sądu nic dobrego nie wyjdzie i dlatego odwołuje się do wyższej instancji.
Tak. No wie, że tu tak mówiliśmy o różnych, że tak powiem, dodatkowych czynnikach, nie? Jakie na sprawiedliwość wpływają, znaczy na sprawiedliwość sądowniczą, nie? Że chciał się przypodobać Żydom, no to to zrobił, nie? Czyli nie ma to żadnego związku ze sprawiedliwością, jest tylko pewna gra pod publiczkę, gra polityczna, nie?
Okej. Bardzo ciekawy, ciekawy, no można powiedzieć, taki przypadek zachowania przed sądem i to zobaczcie, co Pawłowi groziło w całej tej sytuacji. Tak, że zobaczcie, gra jest o życie, nie o tam <clears throat> jakąś grzywnę, tam zamiatanie ulic, czy, czy jakieś takie sprawy, że on tu gra o życie, nie? W kontekście, czy, czy jak gdyby w, na horyzoncie jest kara śmierci. Zresztą Żydzi no, chcieli go zabić, pamiętamy, dwa lata temu od razu, nie? Tylko przerwał to Lizjasz, nie? Czyli Paweł zachowuje te cechy, o którychśmy mówili, czyli odwagę, poucza sąd, obnaża sąd w obliczu możliwości uzyskania, otrzymania wyroku śmierci. To warto zobaczyć no, skalę odwagi apostoła Pawła, nie? Że to, to wydaje się być nadprzyrodzone, nie? Że owszem, Paweł z natury jest odważnym człowiekiem, to wiemy z tego też poprzedniego życia, ale widać, pamiętamy, że tam zaraz po tym aresztowaniu sam Bóg do niego przyszedł, nie? To, który to był werset? Możemy się cofnąć. O, dwudziesty trzeci werset jedenasty. Następnej nocy przystąpił do niego Pan i rzekł: bądź dobrej myśli, bo jak świadczyłeś o mnie w Jerozolimie, tak musisz świadczyć i w Rzymie. Nie? Zobaczcie, minęło dwa lata. A może mi się wydawało? Nie wiemy, czy było jeszcze jakieś dodatkowe objawienie, czy, czy Jezus go umacniał w czasie tych dwóch lat jeszcze w jakiś sposób nadprzyrodzony. Na pewno chrześcijanie go umacniali, bo tam było to, że miał dobre warunki tego więzienia i nie zabraniali przychodzić jego tym uczniom czy przyjaciołom, nie? Ale zobaczcie, że Paweł się trzyma. Że dwa lata minęło, a Paweł rzeczywiście widać jest dobrej myśli. No, bo dlaczego? Bo Bóg mu to obiecał. Sam Jezus to obiecał. Musisz w Rzymie świadczyć. Bądź dobrej myśli. Nie daj się złym myślom, bo złe myśli będą przychodzić, nie? Ty, dwa lata, nic się nie dzieje, dalej niesprawiedliwość, dalej próbują mnie zabić. Wszystko to, okoliczności się nie zmieniły, nie? Nic na lepsze tu się nie zmieniło. A on, zobaczcie, odważnie poucza sąd, mówi, że nic złego nie zrobił, jest pewny swoich racji, obnaża motywację sędziego, wiesz, że jestem niewinny, a mnie tu trzymasz, bez sensu, nie? Różne takie rzeczy. To jest dla nas, myślę, dobry wzór takiego polegania na obietnicach Bożych.
My nie będziemy mieć zapewne takich objawień, jak miał apostoł Paweł, ale mamy objawienie całego Pisma Świętego, czego on nie miał. Nie? I na obietnicach Pisma Świętego mamy dokładnie tak polegać, jak on tutaj zademonstrował: bądź dobrej myśli. Nie? Wczoraj mieliśmy ten kolejny wykład, tak? Wczoraj był? Jesteśmy więcej niż zwycięzcami. Więcej niż zwycięzcami. Nie? To, to jest mniej więcej no, pociągnięcie tego tematu, nie? Żeby polegać na obietnicach Bożych. Nie dać się złym myślom zwyciężyć. Bo to jest nakaz Jezusa do niego tam wcześniej. Bądź dobrej myśli, czyli jakiej możesz być? Średniej albo złej. I teraz dopiero trzeba ten naturalny, te myśli średnie lub złe przekuć na dobre. No, to jest wysiłek. To nie jest takie, że tak się dzieje samoczynnie. Nie? To, to, to jest praca, nie? Ale mamy obietnicę, czyli my mamy swój umysł do obietnic, że tak powiem, dostosować, a nie udawać, że ich nie ma, czy, czy żyć jakimiś tam swoimi przekonaniami, wizjami, no, takimi nastrojami, czy czymś podobnym. Piękny przykład, jak być dobrej myśli pomimo paskudnych okoliczności.
Ja to w głowie zawsze mam raczej złe myśli od rana, a ewentualnie jak dobre są, to mnie mile zaskakują. Ale tutaj widać, że to chyba też jest działanie właśnie Ducha Świętego, nie? Bo jak Paweł pójdzie dalej, no to więcej ludzi Ewangelię usłyszy. Nie?
Tak.
Tak, tak sobie myślę właśnie.
Tak, więcej ludzi oczywiście, ale nie będzie lekko, bo będzie jeszcze burza, wiecie, sytuacja już całkiem beznadziejna, że wszyscy się tam z życiem, z życiem żegnają, nie? Już no, najwięksi tam wilki morskie już poddali się, a Paweł mówi spokojnie, bądźcie dobrej myśli.
Wilki.
<laughs> Bóg wszystkich was uratuje. <laughs> Nie? Także że to, to, to bycie dobrej myśli to jest jakimś takim rzeczywiście, można powiedzieć, naczelnym mm, leitmotivem, nie wiem jak to po polsku powiedzieć, myślą przewodnią, o, myślą przewodnią życia apostoła Pawła. Nie? Tylko on nie jest natu- z natury optymistą. On jest raczej ciężkiego charakteru, jest cholerykiem, no, takim człowiekiem, który też ulega emocjom, bo siódmy rozdział listu do Rzymian, któż mnie wyzwoli z tego ciała śmierci, bez sensu wszystko, nie? To, to jest jego naturalny y, mapa mentalna, nie? A tu zobaczcie, ciągle optymistyczny skowronek. Dzięki czemu? Dzięki Jezusowi i dzięki trzymaniu się Jego obietnic. Bo tylko tak możemy pokonać rzeczywistość, która nie będzie przyjemna, no. Albo przynajmniej często nie będzie przyjemna, żeby już tak nie przerażać, szczególnie młodych ludzi.